Ty, Agnieszko, może byś nam coś pośpiewała, tak tutaj będzie raźniej tą broń czyścić.
Wojenko, wojenko, cóże się zapali, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, to tak Polska grzeje. Wojenko, wojenko, markietanko szańca, kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, jeśli nie powstańca? Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Serdecznie witamy Państwa. Dziś, pierwszego września, w siedemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, zapraszamy na wieczór pieśni wojennej, okupacyjnej, powstańczej oraz na żywe obrazy w wykonaniu grup rekonstrukcyjnych. Zapraszamy Państwa oczywiście do wspólnego śpiewania. Przypomnimy znane przeboje piosenki okupacyjnej. Piosenki zrodzone zarówno w czasie wojny, jak też powstałe wcześniej, w czasie pierwszej wojny światowej oraz w okresie międzywojennym. Taka właśnie była piosenka, którą wybraliśmy na przywitanie. Wojenko, wojenko to znany legionowy przebój.
Wielu młodych żołnierzy, którzy podjęli odważnie walkę w obronie Polski, to byli dawni harcerze, którzy nie wahali się zaryzykować swojego młodego życia dla ojczyzny. W ogniu walk nie jeden raz pewnie zatęsknili za niezapomnianą atmosferą harcerskich ognisk, śpiewów, gawędy.
Płonie ognisko i szumi ognieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie spod kresowych stolic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy uczy las.
Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą, ty ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń!
Hej, chłopcy, bagnet na broń! Długa droga daleka przed nami, mocne serce, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Ciemna noc się przed nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg byle długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza. Raz, dwa, trzy.
Pierwsza kadrowa. Pierwsza kadrowa to był maleńki oddział strzelecki złożony ze stu sześćdziesięciu czterech strzelców pod dowództwem porucznika Tadeusza Kasprzyckiego. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku obalali słupy graniczne między Austrią i Rosją pod Michałowicami i wkraczali do Królestwa Polskiego. Wtedy napisali pierwszą kadrową. Posłuchaj.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj da, oj da, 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 kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, ale przejdzie migiem byle Żeby iść w nogę, oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
W filmie Zakazane piosenki jest też inna scena. Warszawska Kapela Podwórzowa gra przed bramą domu, w którym chłopcy z konspiracji dokonują właśnie swego rodzaju sądu nad ową usłużną, elegancką damą, która wtedy przetłumaczyła Niemcowi to, co śpiewał mały chłopczyk. Grają Czerwone Jabłuszko. Ono brzmi jak ostrzeżenie dla wszystkich szpicli, kolaborantów i rozmaitych eleganckich panienek współpracujących z Niemcami.
Idzie sobie panna ze szwabem pod rękę, bardzo z tego dumna, z getta ma sukienkę. Za taką córeczkę, jak ci nie wstyd, ojcze, nie wstyd, bo jak córka zrobił się Volksdeutschem. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, przydasz się na szpicla, bo jesteś młodą. Jak trzeba wydać, to wszystkich wydasz. Ty mnie się przydasz, ja ci się przydam.
Piosenką rozprawiano się ze zdrajcami, ale przecież jej najważniejszą funkcją było podtrzymywanie na duchu, dodawanie odwagi, tonowanie napiętych emocji, wywoływanie uśmiechów na twarzy. Nieznane są drogi, jakimi wędrowała polska piosenka okupacyjna.
Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało. Zakochane czyjeś serce. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Po lasach polskich w okresie okupacji rozsiane były liczne oddziały partyzanckie. Oni też mieli swoje śpiewy. Jedną z ulubionych piosenek partyzanckich jest ta, którą już widzimy, Deszcz, jesienny deszcz, do dziś chętnie śpiewana przy ogniskach. Powstała chyba w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, a napisał ją żołnierz Armii Krajowej Marian Matyszkiewicz, pseudonim Rysiek.
Deszcz jesienny, deszcz, smutne pieśni gra, mokną na nim Karabiny, hełmy kryje rdza. Gdzieś po płocie tam zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Gdzieś daleko stąd wróg zapada znów. Może właśnie dziś patrzy w mroczną mgłę i modlitwą prosi Boga, by zachował cię. Może wrócisz znów, będziesz tulił ciemną główkę miłej swej do snu. Będziesz tulił ciemną główkę miłej swej do snu. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasienku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Konstanty Ildefons Gałczyński, pieśń o żołnierzach z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany.
Szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzantce nie jest źle. Do tańca grają nam, Granaty z szczęk. Śmierć nosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk.
Żołnierze stolicy, wydałem dziś upragniony przez was rozkaz do jawnej walki z odwiecznym wrogiem Polski, najeźdźcą niemieckim. Po pięciu blisko latach nieprzerwanej i twardej walki prowadzonej w podziemiach konspiracji, stajecie dziś otwarcie z bronią w ręku.
Nie złamie wolny żadna klęska, nie stworzy śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie siedemnastej rozpoczyna się powstanie. Batalion Parasol od piątego sierpnia toczy zacięte walki na Woli w rejonie ulic Wolskiej, Żytniej. I właśnie tam, na szańcach Woli, powstaje jedna z najsłynniejszych powstańczych piosenek, Pałacyk Michla. Pisze ją podchorąży Józef Szczepański, Ziutek, dwudziestodwuletni dowódca jednej z drużyn pierwszej kompanii. Wraz ze swoją drużyną bronił wtedy placówki w tytułowym Pałacyku Michla. Dziś miejsce tej kamienicy upamiętnia pamiątkowa płyta przy ulicy Wolskiej czterdzieści. Pałacyk Michla.
Pałacyk Michla, żytnia wola, bronią jej chłopcy od Choć tam tygrysy mają lisy, to warszawiaki fajne chłopaki są. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. Gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka w nos. Czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkopy się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się i mają, co chwila szafę nam posuwają. Hej, czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Lecz na nich szafła i granaty, za każdym razem dostają baty. I co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila. Hej! Czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiarą i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal.
Jakoś tak to było, że w każdym batalionie była jakaś Natalia, Barbara, Dorota, w której kochał się cały batalion. Jedną z nich, sanitariuszkę Małgorzatę, upamiętnił kompozytor i żołnierz, podporucznik Jan Markowski, pseudonim Krzysztof. Miała się nim troskliwie opiekować, gdy został ranny. Naprawdę nazywała się Janina Załęcka i podobno piosenka to wierny jej portrecik.
Przed akcją była skromną panną, mieszkała gdzieś w Alei Róż. Miała mieszkanko z dużą wanną, pieska pinczerka to i już. I pantofelki na koturnach, i to i owo względnie lód. Trochę przekorna i czupurna, i tylko mewa albo chlub. Gdy nadarzy ci się gratka, że cię postrzelą w prawy but, to cię opatrzy Małgorzatka, słodsza niż przedziałowy miód. Sanitariuszko Małgorzatko, jakże twe serce zdobyć mam? Choć sprawa wcale nie jest łatwa, już jeden sposób dobry znam. Od wróbla dziś pożyczę mi sam i gdy zapadnie ciemny mrok, Pójdę na szosę po tygrysa, w ręce Małgosi oddam go.
Jedną z najsłynniejszych piosenek o miłości śpiewała nam kiedyś Hanka Ordonówna. Tekst pióra Juliana Tuwima umuzycznił Henryk Wars. To była prawdziwa miłość.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Na szańcach Woli śpiewano pałacyk Michla. Na Mokotowie nie grają nam surmy bojowe. Także Żoliborz doczekał się wreszcie swojej piosenki. Marsz Żoliborza powstał do tekstu podchorążego Bronisława Roberta Lewandowskiego.
Bój przeciw nam rzucili tysiąc sztukasów, lotniczych asów, sto tygrysów, sto tygrysów krzyczą, że myśmy dzicy, bandyci z lasów, że nie zostali szkopy, jaką mamy broń, bo nasz obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali i najcięższych dział, bez hełmów nasza skroń, lecz pęknie pocisk oń, bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń.
Piosenka wojenna, okupacyjna, powstańcza. Jak ważna była dla żołnierzy, dla cywilów, dla wszystkich. Oto słowa plutonowego Witolda Sikorskiego, pseudonim Boruta, z kompanii Rudy, plutonu Alek.
Andrzej Moro formuje kolumnę. Oficerowie na czoło! Kompania marsz! Dochodzimy kolumną do ulicy Przebieg i po chwili wkraczamy na Bonifraterską, waląc mocno butami o bruk staromiejskich uliczek. Z bram wychodzą ludzie, uśmiechają się do nas i rzucają nam słodycze. Od czoła pada komenda. Kompania śpiewa!
Godłem nam biały ptak, a parasol to znak, naszym hasłem piosenka szturmowa. Pośród pułku udział oddział Jak stal, choć poległa już chłopców połowa. Dziś pan on, jutro ja, los nie pyta. Gotuj broń, krew ci gna, pełny zew. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, a na ustach szturmowy nasz śpiew. A gdy miną już dni walki szturmów i krwi, bratni legion, gdy z Anglii powróci, dojdzie wiara krwawa alejami z paradą i na wiosnę też nową zanuci. Panem rój kwiatów mój i sztandary, równy krok, śmiały wzrok, próg aż drży. Alejami z paradą będziem szli, defiladą w wolną Polskę, co wstanie z naszych krwi. Alejami z paradą będziem szli, defiladą w wolną Polskę, co wstała z naszej krwi. Piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśnie ci łzy, wspomnienia, wspomnienia silniejsze będą niż ty. Już nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie. Co dzień, co noc, co dzień, co noc, co noc.